Szlachetne słowa, ksiądz Waldemar Szlachetka.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W 16. niedzielę zwykłą słuchamy dość krótki fragment Ewangelii Świętego Łukasza o Marcie i Marii. Dzisiaj nie chciałbym się skupiać nad gościnnością, nie chciałbym się skupiać nad relacją Jezusa z kobietami. Dzisiaj naszą uwagę chciałbym skierować na uczniostwo. Maria, uczennica Pańska, siada u stóp Jezusa. Bardzo często zamartwiamy się dziesiątkami różnych spraw. Prawda jest też taka, że wiele z tych spraw, o które się martwimy, troszczymy, nigdy w naszym życiu się nie zdarzy. A my mimo wszystko nakręcamy się, nakręcamy, martwimy. Zamiast, tak jak Maria, usiąść, odpocząć, usiąść, spocząć i posłuchać. Posłuchać Jezusa, popatrzeć na Niego, stać się uczniem, który chce od Jezusa nauczyć się tego, co Mistrz mówi. Aktywizm bardzo często nas zabija. Dzisiaj zapraszam Ciebie i siebie, byśmy usiedli u stóp Jezusa, byśmy przycupnęli, byśmy się zatrzymali i wsłuchali. Wsłuchali w rytm bicia serca, który może być także rytmem bicia serca Jezusowego. Słuchajmy głosu Pańskiego. Niech On do nas przemawia, niech On do nas mówi, niech On nas prowadzi. Niech On czyni nasze kroki krokami pokoju. Szczęść Boże.